Każdy rolnik zajmujący się uprawą roślin polowych liczy na efekt w postaci możliwie najwyższego plonu. Nie jest to łatwa sztuka, ponieważ na wysokość plonu wpływa szereg czynników. Roślina musi mieć odpowiednie stanowisko, musi być optymalnie odżywiona i radzić sobie w sytuacji rozmaitych stresów. Przymrozki, susza, mszyce i wiele innych to zagrożenia, którym można przeciwdziałać, stosując nawożenie krzemem. Takie właściwości ma bowiem amorficzna ziemia okrzemkowa oraz kwas ortokrzemowy oferowane przez Perma-Guard Agro. Są to biostymulatory krzemowe o bardzo wysokiej jakości, potwierdzonej wieloma certyfikatami. Mają również największą zawartość krzemionki. Co więcej, wszystkie produkty Perma-Guard Agro są dopuszczone do stosowania w rolnictwie ekologicznym. Wspomniana wcześniej amorficzna ziemia okrzemkowa jest głównym budulcem dla wszystkich produktów Perma-Guard Agro. To sprawia, że dzielą one pozytywne właściwości, wpływając nie tylko na roślinę, ale i na glebę. Roślina suplementowana krzemem dostosowuje swój metabolizm do stresów środowiskowych i zaczyna produkować więcej substancji, które pomogą jej w walce z patogenem. Dzięki temu sama skuteczniej broni się przed zagrożeniami. W 2018 roku przeprowadzono doświadczenia polowe poświęcone stosowaniu nawożenia krzemowego w uprawie soi. Efekty były bardzo pozytywne.
Praktycznie na tym polu nie było przez 3 miesiące deszczu, począwszy od kwietnia, maja, czerwca. Tu są właśnie prowadzone doświadczenia z krzemem organicznym. Związek, który podejrzewam, że ma ogromne znaczenie w wegetacji tej rośliny, zresztą to widać. Mamy porównania z kontrolą i tutaj Państwo widzą jakieś świetne, no wręcz rewelacyjne obsadzenie strąków. Strąki są dorodne, widać, że w nich są ziarna, które będą naprawdę o wielkiej, dużej masie MTZ-ów, czyli masy 1000 ziarna. No więc ja osobiście już na tym polu mam trzeci raz tą soję, jest w tej chwili najlepsza. Przy tych trudnych warunkach pogodowych, braku wody, no, daje bardzo duże efekty i to będzie przyszłościowe również rozwiązanie dla rolników. Kwestia opłacalności to jest jedna z najbardziej opłacalnych roślin w tej chwili w porównaniu do wszystkich innych. A jeszcze przy tych związkach, właśnie jak to powiedziałem, krzemu organicznego, on jest tam w różnych wydaniach, w różnych powiedzmy stosowaniach, doglebowo, dolistnie, ale jedno jest, to ma zaletę, że no daje tego poera i to dużego. Jeśli chodzi o wzrost rośliny, to widać. Ja nie jestem taki niski, no ale w pas to przy tym braku wody to rzeczywiście cud natury.
Skuteczność Adesilu i ZumSilu sprawdzał z kolei Marcin Tomal w uprawie ziemniaka.
Na ziemniaka dałem worek plus tam, już nie pamiętam, chyba 5 litrów tego ZumSilu na 2 hektary. I wtedy jak ja ziemniaka dostałem dosyć późno, sadzeniaka, już było sucho, a on po półtorej tygodnia zaczął wschodzić. Naprawdę przyrosty masy były takie zielonej, że nie do uwierzenia. Także widać, że i ta zieleń jest taka soczysta, bujna i zauważyłem też, że są odporniejsze na choroby grzybowe, czyli jakieś zarazy i tym podobne rzeczy. Kontrola jest tutaj w środku pola, to te dwa rzędy, które są, nie są zastosowane tam, ten środek, no to dalej widać, że krzak jest mniejszy. Pierwsze kopanie, jak żeśmy robili, zbiornik w kombajnie około tam 2,5 tony, wykopaliśmy 7 rzędów. Drugie kopanie wykopaliśmy za tydzień 4 rzędy. Trzecie kopanie za tydzień wykopaliśmy 3,5. I czwarte kopanie za tydzień wykopaliśmy niecałe 3. Na podobną ilość, nie? Tam nie będziemy się kłócić o 100 czy tam ileś kilogramów, nie? Ale na zbiornik. Nie do uwierzenia, ale no efekty widać. W porównaniu z zeszłym rokiem wszyscy odbiorcy chwalą, że o wiele lepsza jakość jest ziemniaka, ładnie wygląda i tak dalej. Rok temu były problemy z takimi obiciami, zaczerwienieniami, w tym roku tego nie ma, pomimo że jest sucho.
Suplementację krzemem zaleca się w uprawach kukurydzy, rzepaku, ziemniaka, zbóż, buraka cukrowego, soi i wielu innych. Działanie nawozów krzemowych Perma-Guard Agro potwierdzono niejednokrotnie w badaniach oraz doświadczeniach polowych przeprowadzonych na terenie naszego kraju.